Gramy pomocą dwa na ataku, zobaczymy, gdzie sobie poradzi lepiej nainggolan, który ma statystyki wszystkie tak idealne, że mógłby nawet na bramce chyba sobie dać radę. Wszystkie tak idealne, że mógłby nawet na bramce chyba sobie dać radę. Na bramce chyba sobie mógłby nawet na bramce chyba sobie dać radę. Okej, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i tym razem coś innego, coś zdecydowanie bardziej innego, jakkolwiek by to głupio nie zabrzmiało. Ale na początku parę spraw. Po pierwsze, założyłem grupę na Facebooku, macie link w opisie, macie teraz, nie wiem, nazwę na screenie, nie wiem, na YouTube raczej nie można dawać linków, ale będziecie wiedzieli, jak to wygląda. A po drugie, co mogę powiedzieć, no. Nainggolan na bramce, czemu nie? Czemu nie? Zawsze można spróbować, mówiłem, że może się nawet sprawdzi na bramce, kto wie, zobaczymy. Widzicie, że może na obronie jest Tonelli, który jest podobnego wzrostu, nawet podobnego wzrostu co nainggolan, ale on jest po prostu taką bestią, że sami może zobaczycie, nie wiem, czy będzie to widać, bo sami wiecie, jak nainggolan sobie może dać radę. Pamiętaj oczywiście, jeśli się spodoba, zostaw łapkę w górę i co? I zostaw suba jeszcze może, jeśli nie zostawiłeś. Myślę, że możemy startować. Możemy zagrać chyba kwalifikacje do fut Champions, bo <clears throat> Okej, okay, jak widzicie, raczej nie zagramy kwalifikacji, to zagramy sobie towarzyskie. Mamy pierwszego przeciwnika na dzisiaj, zobaczymy, z kim się będzie musiał zmierzyć nainggolan z Spotem Ibrahimowiciem, um, z Kante, z Greyem, Fernandinho, Emre Can oraz Gundogan, Team of the Group Stage, a na bramce De Gea. Wspaniale! Okej, dobra, spróbujmy może jakąś akcję skleić na początku. Dobra, jest tutaj Icardi, dobra, tu jest Dybala. W ogóle Dybala ostatnio informa dostał. Niestety nie mam już, już w ogóle nerek, żeby sobie sprzedać Aleksandro, no i tu się zaczyna, tu się zaczyna powoli, powoli problem. Zobaczymy, jak sobie nainggolan da radę na tej bramce. Jestem bardzo ciekawy, czy może odkryje coś ciekawego. O nie, o fuck, o nie, Ibrahimowicz, świetnie, ani Alves, ale to jeszcze nie koniec, nie? Wybij! Co broni? Co obronił nainggolan? What the fuck? Okej, to była pierwsza jego interwencja w dzisiejszym meczu, nie, miejmy nadzieję, że nie ostatnia. Eee, tu jest Kante, zagranie do... Oj, tu jest Ibrahimowicz. No, to była kwestia czasu. Nie oszukujmy się, to była kwestia czasu. Może uda się coś strzelić, miejmy nadzieję. Dybala dośrodkowo. Jest wyrównanie, ale szybko teraz świetna akcja Dybali. Icardi ze świetnym wykończeniem. Okej, no jeden jeden, czemu nie? Nie chodzi tu głównie w sumie o moje strzelanie, ale o sprawdzenie yy, Nainggolana na bramce, ale okej. Spoko, spoko.
Nie, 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 bro! Łap, łap! Jezu, ale fuks, dobra, co nie zmienia faktu, że ładnie bronił, ale to byłby gol na pewno, gdyby tam nikogo nie było i mamy dwa jeden, no fuck, kurde. Z lewej nogi, nawet nie wiem, któronożny jestem, Reczan, ale ładny strzał. Myślę, że no, taki nawet taki strzał, że mało by sobie chyba bramkarzy poradziło, chyba że nainggolan byłby ciutek wyższy, to może by to jakoś, nie wiem, sparował nad bramką, no może. Ale okej. Bezpiecznie Ibrahimowicz, zagranie do Greya spalony, okej. Całe szczęście. Fernandinho, Fernandinho, tu jest Ibrahimowicz, Ibra... Co tu nainggolan zrobił, ale świetne wyjście. No Ibrahimowicz pozbawiony szansy na gola, no nice, nie spodziewałem się, że nainggolan może... O, ale tu jest dziura. Okej, moment, Dybala, zróbmy... O, dobrze, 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 leć Dybala, leć. Leć na pełnym sprincie Dybala, minimalnie obok. Koniec pierwszej połowy na razie nainggolan daje sobie nawet dobrze radę, no wiadomo, nie jest... Nie jest może rewelacyjnie, ale miał parę dobrych momentów, trzeba, trzeba to przyznać po prostu. No lecimy dalej, mam nadzieję, że jakoś będzie. Co tu się właśnie stało, okej. Pięknie nabity, nie wiem co zrobił nainggolan, ale uchronił od bramki, co jest najważniejsze. O, o, no nie, ale mi zdjął Hamzik! Masz ty godność i rozum, przecież Dybala miał... Jezu. Nie, nainggolan, Naing... Świetne wyjście Nainggolana, ale że on tutaj... Jaki jeszcze wyrzut, wow. Gündogan znalazł sobie miejsce, Gündogan, Ibrahimowicz i to będzie trzy jeden, niestety, no tu już nie miał szans nainggolan, nie oszukujmy się. Koniec, moi drodzy, koniec meczu, nainggolan, no, tak wiecie, troszkę ponad przeciętną, nie będę znowu go wychwalał, bo nie było aż tak znowu, aż tak znowu dobrze. sześć sześć, zobaczymy ile miał obronionych strzałów. pięć, także no, wiecie, jak na pomocnika, albo napastnika, albo obrońcę to całkiem dobrze. Kolejne spotkanie i co tym razem? Red, Kun Aguero, Messi, Martial, no i jeszcze Pogba, Kante, De Gea na bramce, no po prostu, mm, aż się chce grać. Okej. No i teraz się zacznie chyba festiwal, moi drodzy. W ogóle jaki trzeba mieć szczęście, żeby trafić jeszcze Aguero. Nie wiem, on chyba... Wydaje mi się, że typ, z którym gram, kończy w top setce. Jest bardzo możliwe, bo trzeba mieć albo niesamowite szczęście, albo mieć tę paczkę z czterdziestoma informami. czterdziestoma pięcioma w sumie informami z jednego miesiąca, także dostanę chyba troszkę po dupie, muszę wam powiedzieć. Dobra, ale spróbuj może jakiś kontratak wyprowadzić, jednak nie. Icardi, spróbuj może uderzyć Icardi, świetnie z fałsza Icardi, kurde, i De Gea świetnie broni, ale piękny strzał w ogóle Icardiego, bo ładnie z fałsza, piłka tak troszkę już się Podwyższała, okej, D H A świetnie broni, dobra. Niesamowicie irytuje mnie ten przeciwnik, ponieważ jedyne co robi, to bawi się e, sztuczkami. Nic, nic mu to w ogóle nie daje, bo w ogóle nie wyprowadza kontrataków. Jedyne co robi, to się bawi w środku pola, w środku boiska i totalnie jest to bezużyteczne. Tymczasem, ale świetne podanie Mertensa, leć! Leci Icardi, leć! Dobra, teraz. O, fuck, dobra, ale jest rożny. Na razie nainggolan nie miał żadnej, dosłownie żadnej e, okazji, żeby się czymś, czymkolwiek wykazać, bo... Fuck. Ponieważ po prostu przeciwnik e, w, fuck, w ogóle <laughs> w ogóle nie oddał chyba nawet żadnego strzału. Tak właśnie profesjonalny jest ktoś, kto ma e, czerwonego Aguero na, na ataku i Messiego na skrzydle. Właśnie widzicie, co tu się dzieje. To jest, to jest dosłownie, to, przez całą pierwszą połowę właśnie tak było. Icardi, tak jest! Icardi, pie... <laughs> Naprawdę, to, że strzelę gola w jakimkolwiek meczu jako pierwszy, nie spodziewałem się tego, ale no, no po prostu przeciwnik jest totalnym, nie wiem kim, serio, bo już aż nie wiem, jak to określić. Świetny strzał Icardiego, tak dosyć dziwnej postury, ale jest gol. De Gea nie ma żadnych szans tutaj. I jest jeden zero. Myślę, że teraz mój przeciwnik się obudzi, bo przegrywać z kimś, kto ma Nainggolana na bramce i nie dał żadnego strzału. No właśnie to jest, to jest cały czas, co ten przeciwnik robi. To jest... Cały czas jest właśnie tak, także no. Super zabawa. Koniec pierwszej połowy, jestem ciekaw statystyki. On miał jeden strzał, nawet nie wiem, kiedy oddał ten strzał, to jest najciekawsze. Messi w polu karnym, co tu się stanie? Messi? Co on robi? Co? Jezu. Naprawdę tak się cholernie denerwuję w tym meczu, bo mój przeciwnik w ogóle, nie wiem, ani nie próbuje, jedynie co robi. Jak już jest w polu karnym, to wychodzi z pola karnego po to, żeby robić to, co robi właśnie Pogba. Dosłownie cały czas to się dzieje i to jest serio smutne. Ma taki skład i robi takie co... A, szkoda, szkoda gadać, serio. Moi drodzy, właśnie oficjalnie wygrałem mecz, mając Nainggolana cały mecz na bramce. Nieważne jak, ale wiecie, Nainggolan ocena sześć dziewięć, ha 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 ha. Jedną interwencję przez cały mecz. Wow, naprawdę, granie było po prostu tragiczne przez cały mecz. No i może w ostatnim meczu nainggolan trochę będzie miał więcej do roboty, miejmy nadzieję. I co mamy? Nie, naprawdę. Czy ja mam jakiś inny system wyszukiwania? Ach, nainggolan na posterunku, dobra, pierwsza interwencja. Trochę zmylony był ten strzał. O, moment, tu coś widzę, ja tu widzę... O. Wiecie w ogóle, jaki to jest stres dla mojego przeciwnika, bo on wie, że Yy, <laughs> musi zagrać jak najlepiej, no bo wiadomo, nainggolan na bramce, no jakby tego nie wykorzystać. No i teraz też, też się bardzo mobilizuje. Teraz zobaczmy, nie, no proszę cię, to nie jest, to nie jest jakiś, jakiś pachołek, to jest nainggolan na bramce, halo, tylko teraz, ojej, teraz zdecydowanie gorzej z wyrzutem będzie chyba strzał. Nainggolan, świetna interwencja, nawet nie będzie rożnego, tak jest.
Ha. Okej, jeden zero. E, muszę przyznać, że nainggolan nie popisał się. No nie będę... Nie będę ukrywał, że... Dosyć głupi strzał, głupio, głupio stracona bramka. Eee. <laughs> No nic, jeden zero. To w końcu musiało nastąpić. Cristiano Ronaldo, ależ teraz sobie dał radę Cristiano Ronaldo. Jeszcze zdawało na koniec. Okej, pewnie. Eee, <laughs> no ale dobra, miejmy nadzieję, że już to już koniec goli. Że więcej nie będzie i że teraz ja coś strzelę. Na pewno tak będzie. Prawda? Kur... O, ale <laughs> Pepe totalnie teraz skasował Dybalę. Nie było, nie było szans, żeby tutaj Dybala cokolwiek miał do powiedzenia, ale teraz świetny Hamsik odbiera piłkę i... Nadal jest przy piłce, dobra. Okej, nic z tego nie zrobiłem, także nieważne. O, Okej, muszę powiedzieć, że sprowadził mnie na ziemię ten przeciwnik. Spodziewałem się tego, w końcu któryś musiał mi strzelić kilka goli. Mam nadzieję, że kilka, na, na kilku się skończą, taką szczerą nadzieję. Raheem Sterling, Ste... sześć zero. Mm, tu była bardziej wina obrony, bo nie wiem, co tu się właśnie stało. Był taki wylew, że z chęcią zobaczę powtórkę, bo... O, Alves, coś ty narobił. Koniec meczu, moi drodzy, no i co, no, co mogę powiedzieć, no przynajmniej nie ma dwucyfrówki, no nie? No nie? Okej, moi drodzy, także dziękuję wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę. Jeśli jesteście nowi, sprawdźcie również fanpage'a, sprawdźcie również grupę, nie zapomnijcie oczywiście, by wpaść na grupę Wiewiórki Alwina. Trzymajcie się, do usłyszenia, no i na razie.